Nasz prezentownik zacznę od najnowszego urządzenia marki Sennheiser, systemu Profile Wireless. Jest to prawdziwy kombajn, który sprawdzi się w przypadku każdego twórcy i każdego rodzaju treści, w których istotny jest dźwięk. W skład systemu wchodzą dwa nadajniki, czyli dwa mikrofony, odbiornik, przejściówki do smartfonów czy komputerów, owiewki na mikrofony. Wszystkie kluczowe komponenty systemu są przechowywane w przenośnym etui, który służy jednocześnie za powerbank. W razie potrzeby możemy go również przekształcić w mikrofon do ręki czy mikrofon na statywie. Profile Wireless znajdziecie na rynku za około 1300 zł. Jeśli natomiast szukacie prezentu dla kogoś, kto dopiero zaczyna przygodę z nagrywaniem dźwięku i potrzebuje prostego rozwiązania, to polecamy mikrofon MKE200. Ten sprzęt zda egzamin w przypadku kręcenia prostych nagrań, np. na social media. MKE200 to bardzo kompaktowy mikrofon kierunkowy, kompatybilny z aparatami oraz smartfonami. Sam mikrofon kupimy za około 260 zł, natomiast cały zestaw MKE200 Mobile Kit znajdziemy za około 450 zł.